Dzień dobry moi kochani, witam Was serdecznie. Chciałam Was zaprosić do obejrzenia mojego vloga, ponieważ był to dla mnie bardzo ciężki czas. Okropnie przeszłam tą <laughs> okropną pogodę, ale mamy już to za sobą. Także zaczynamy oglądanie. Ja, kochani, po zakupach właśnie wróciłam do domu. Tak, znowu tyle kupiłam wszystkiego. <laughs> A więc pokażę Wam, co, co takiego kupiłam. Ogromną pakę Actimela X X L. Tutaj mamy chlebek. Mm, jasny. Pałki z kurczaka na zupę. Tak, mnie wzięło na rogale, na takie francuskie śniadanie. Rogaliki z masełkiem i do tego marmolada truskawkowa i kawa z mlekiem. No pycha. Jutro sobie zrobię. Jutro koniecznie zrobię, bo chodzą za mną od paru dni. Tutaj mamy sałatę, taki dwupak. E, tutaj jest czekolada wegańska. To jest ta ciemna czekolada, gorzka. Chili. Tutaj mamy takie sosy. Tutaj jest tomaty, cukinii, zapiekanka z pomidorków i cukinii. Tutaj mój ulubiony sos do łososia, cytrynowo-maślany. I tutaj mamy gyros. Awokado razy trzy, bakłażan, taki miks sałat. Tutaj jest ten buraczki, takie są, rukola. No, taka mieszanka, już trochę wzięłam, bo dzisiaj będzie do obiadu. Następnie mamy napój kokosowy, mleko bez laktozy. Tak, tutaj mamy, no, taki serek z, z ziołami.
Tak? Ale tutaj to jest coś fajnego, muszę Wam pokazać. Słuchajcie. Ziege, czyli koza. Yy, kozi ser, ale to pięknie wygląda. Yy, jest obsypany takimi mm, kwiatkami jadla, jad, jad, jadalnymi. Jadalne kwiaty, chyba bratki, nasturcja. No tak bynajmniej mi się wydaje. Wygląda to apetycznie i przepięknie, tak słodko. Także on będzie zrobiony, ten serek pójdzie na, na tego bakłażana i to będzie zapiekane. No, dziewczyny, tak się prezentują moje zakupy na dzisiaj. Kończę, bo zabieram się za obiad, jak zwykle o tej porze, bo u nas o dwunastej obiadek. Także buziaczki, kochani, jeśli też robicie obiadek albo jesteście w trakcie obiadku, to smacznego. Zobaczcie tylko, jak ta bazylia wygląda, jak ona rośnie. No ślicznie wygląda. A tutaj zakwitła mi... Nie, to nie jest orchidea. To storczyk? Chyba storczyk. Pięknie. Tu jeszcze ma pąki. No kolor jest cudowny. Zioła też rosną. Mhm. To też. Dzień dobry, moi kochani. W ten mglisty, deszczowy poranek. No niestety, maj mamy bardzo brzydki. Pogoda nas nie rozpieszcza. Kosiareczka sobie jeździ, już pracuje od rana.
No, ziemia jest tak rozmięknięta, że po prostu stopy się same zapadają. Lecę szybko zrobić kawę i mojego rogalika dziś francuskie śniadanko. No, czas zrobić pranie. Tak. Mhm. Ojej, spadła mi kamera. Hmm. Ustawimy sobie na lekko, lekko brudne. Mhm. Ale mówię wam, ta suszarka to jest naprawdę super sprawa. Super. Szczególnie jeśli mamy dużo prania takiego bielizny, e, znaczy bielizny pościelowej, pościel, ręczniki. Super, a szczególnie zimą. Nie mamy tej wilgoci w domu. No to ja lecę teraz, kochani, zrobić sobie śniadanko. Kochani, moje śniadanko gotowe. No śniło mi się ostatnio w nocy, no taka zachcianka jak u kobiety w ciąży. Po prostu musiałam mieć tego rogalika, choć jestem na diecie. Ale w taką pogodę trzeba sobie jakoś pokolorować to życie. No, ja dopijam kawunię. Mm. Zjadam mojego rogalika i lecę do sklepu. Także do zobaczenia później, kochani. No, zaraz zobaczymy, coś nam ukaże naszym oczkom zaspanym. Tak w ogóle to dzień dobry, moi kochani. No cóż, dzień jak co dzień. Szaro, buro, czyli nieciekawie. No cóż, miłej niedzieli życzę wam, kochani. Ja lecę zrobić sobie kawę. Dzień dobry, moi kochani. Ja przyszłam do was zakończyć tego vloga, ponieważ od dwóch dni świeci słońce i w końcu mam energię życiową. Bo przez te dwa tygodnie to ja byłam po prostu do niczego, do niczego, nie miałam w ogóle siły. Nie wiem, możecie to nawet zauważyć, jak pokazywałam te zakupy moje, ja zapominałam, co jak się nazywa. Ja jestem Hashimotką, z reguły mam niskie ciśnienie, a przy tej pogodzie, jaka była, no to już była masakra.
Także kochani, tym optymistycznym akcentem e, chciałam zakończyć tego vloga i powiedzieć Wam, że następny vlog będzie zupełnie inny. Mianowicie pojawią się makijaże, będzie o wiele więcej właśnie kosmetyków i makijaży. Będzie też IKEA, zmiana mojej kuchni z czarnej na wysoki połysk, bardzo nowoczesnej, na kuchnię białą, matową, w stylu Prowansali. Pokażę Wam, jak zaprojektowałam, jak będę własnoręcznie robić moją wyspę kuchenną. Także będzie też polskie morze. E, Także moi kochani, do zobaczenia wkrótce w Polsce. Buziaki!